Dzień dobry kochani, witam wszystkich serdecznie na kanale Kota w Pierniku i zapraszam na kartę dnia na poniedziałek szesnastego sierpnia. Oczywiście witam Was po długiej przerwie i mam nadzieję, że wytrzymaliście to. Dość długo rzeczywiście faktycznie mnie nie było, bo widziałam, że ostatni film wstawiałam dziewiętnastego lipca. No ale życie, nie? Życie. Kochani, oczywiście tak. Wyjęłam dla Was, znaczy wylosowałam dla Was z takiej nowej talii, którą dostałam od Leny Ziben na urodziny, bo miałam w lipcu urodziny, zresztą wiecie. Z nowej talii zupełnie. Nie pamiętam, jak ona się nazywa. Goddess Temple, coś takiego, chyba tak. Chyba tak się nazywa, ale bardzo fajna i teraz będziemy robić sobie dnióweczki właśnie i przekaz od, od tej talii również będzie. No i z talii Housewives Tarot też coś, mam nadzieję, dobrego <laughs> na jutro. To zaczynamy. Zobaczmy, co tutaj mamy. Sąd, sąd ostateczny, jakby to powiedzieć, czyli zmartwychwstanie. Kochani, sąd ostateczny może nam powiedzieć w dniu jutrzejszym, że będziemy musieli się zastanowić nad tym, co musimy zrobić. I może, może będą niektóre osoby wśród nas takie, które będą się dokonywały jakichś ważnych zmian w życiu. Może będziemy tworzyć coś zupełnie nowego. Tak jakby ta karta Sądu Ostatecznego, ona też mówi o tym, że wzywa nas do tego, żeby coś stworzyć nowego dla siebie. Zrobić mm, dla siebie pewnego rodzaju spełnienie, wyzwolenie też tutaj, nie? Więc y, dla niektórych może być to powrót do zdrowia, dla innych może być to jakieś wewnętrzne takie odrodzenie, albo i też przebaczenie. Ogólnie powiem Wam, że może ta karta mówić o pewnego rodzaju wyswobodzeniu z czegoś, z jakichś problemów, z jakichś sytuacji, w których nie chcemy być. Może też, mogą też powrócić jakieś stare sprawy do nas, mogą powrócić też, może powrócić też coś, co straciliśmy albo o czym zapomnieliśmy już całkiem, co odeszło w niepamięć, a tak naprawdę gdzieś tam się czaiło i zaczyna powracać. Mam nadzieję, że to będzie dotyczyło tylko bardzo dobrych spraw pozytywnych, jak najbardziej, lub uczuć, czyli na przykład powrót dawnego partnera do naszego życia, nie? Jeśli ktoś oczywiście sobie by tego tutaj życzył. Kochani, w pracy możliwość rozwiązania jakichś, jakichś problemów. Może też tutaj dojdzie do tego jakaś pochwała, jakaś tam, jakieś tam uznanie przez współpracowników, czy też przełożonych. Możemy też pokonać jakieś trudności jutro. W uczuciach, relacjach możemy tutaj mówić o yy, właśnie ponownym ożywieniu się jakichś, jakichś, uczu-, jakichś uczuć między dawnymi partnerami, albo tak jak to mówią, stara miłość nie rdzewieje.
Oczywiście w, możemy też się jutro rozliczać z pewnych rzeczy, z jakichś sytuacji, przed którymi zostaliśmy postawieni i teraz jakby będziemy chcieli dokonać pewnego rodzaju takiego bilansu, nie? Swojego życia. Kochani, karta, karta sądu może nam też mówić o tym, że będziemy na przykład przeprowadzali jakieś rozmowy, w których dojdziemy do jakiegoś konsensusu, do jakiegoś kompromisu, do zgody, do jakiegoś porozumienia, do jakiegoś zrozumienia. Więc dość fajny dzień na jutro nam się zapowiada. Tutaj na tej karcie, jak widzimy, babeczka jest ubrana w boczek i waży się na wadze, więc waży swoje plusy i waży swoje minusy. I teraz tak jakby dokonywała właśnie tego bilansu, nie? Dokonywała tego podsumowania pewnych spraw, pewnych sytuacji, czy też samego siebie, nie? Swojego podejścia. No i zobaczmy, co tutaj mamy na jutro. Na jutro mamy Keridwen. Oczywiście ja Wam zrobię filmik z tą talią. Bardzo fajna talia. Jeszcze raz dziękuję Lenie za to, że y, sprezentowała mi tak fantastyczną talię. To jest talia bogiń, więc y, myślę, że dla kobiet, które tutaj słuchają, y, czy też są na tym kanale, będzie to coś przydatnego na jutro, ale przeczytam Wam, bo ja tych kart oczywiście jeszcze nie znam. Ja dopiero przyjechałam do Polski, więc y, powiem Wam szczerze, że y, zajrzałam w nie, obejrzałam je tylko, ale jeszcze, jeszcze się w nich nie y, odnalazłam. I kochani, o czym mówi Keridwen na jutro? Keridwen przynosi Ci obraz Twoich świateł i cieni, tego, co jest ukryte w podświadomości, aby można to było zaakceptować, uleczyć i przekształcić, czyli podobne znaczenie do karty sądu. Wzywa Cię, abyś przezwyciężył swoje lęki i opory, uleczył swoje wewnętrzne rany, wskazuje Ci Twoje słabości. Wzywa Cię, abyś odrzucił wszystko, co nie jest już użyteczne, abyś zrezygnował z relacji i zachowań, które nie mają żadnej wartości na Twojej ścieżce rozwoju. Czyli rzeczywiście jutro yy, możemy znaleźć jakieś rozwiązania na swoje problemy, yy, uwolnić się od jakiegoś, jakichś poprzednich spraw, poprzednich yy, sytuacji, więc jak najbardziej, jak najbardziej obie karty ze sobą współgrają. Kochani, i jeszcze mam taką książeczkę. Zakupiłam sobie otóż Astrokalendarium Piotra Gibaszewskiego, znanego astrologa. I przeczytam Wam, co Piotr Gibaszewski na jutro tutaj zaprognozował na ten poniedziałek szesnastego sierpnia. Kochani, Poniedziałek nie musi być smutnym i nerwowym dniem. Najczęściej tak jest, prawda, że w poniedziałki, no, poniedziałek jest takim nowym początkiem tygodnia, zwłaszcza roboczym, nie? Więc do tej pracy niekoniecznie i chętnie chodzimy, chociaż nie wszyscy, bo tutaj nie mówimy, że tak, nie wrzucamy wszystkich do jednej szufladki, ale rzeczywiście poniedziałek jest raczej trudnym dniem, nie? Po weekendzie zawsze każdy jest trochę rozleniwiony, zajęty jeszcze, zajętą ma głowę jeszcze tym, co się tam działo w weekend, no i nie chce nam się po prostu, nie? Wejście Księżyca w znak Strzelca mocno rozweseli nasz nastrój. Jeszcze więcej powodów do optymizmu i uśmiechu, poczucie komfortu i przyjemności zapewni nam ingres Wenus w znak swojego władztwa w Wagę. I choć wakacje już bliżej końca, to może się okazać, że dla wielu z nas zaczyna się ich najprzyjemniejszy etap. Być może dopiero teraz w pełni poczujemy skutki wypoczynku, mniejszej ilości stresu, a wpływ słońca i lepsza dieta poprawią metabolizm, wzmocnią odporność, polepszą stan naszego wyglądu, kondycję cerę, cery, kondycję cery i włosów. Polecam, kochani, polecam książkę Piotra Gibaszewskiego y, Astrokalendarium na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Ja nie miałam okazji jej kupić, jak byłam w Norwegii, bo y, oczywiście wysyłka była, przewyższała koszt samej, samej książeczki, ale polecam i podejrzewam, że są osoby wśród Was, które już coś takiego posiadają. Tak, kochani, to chyba byłoby wszystko. Mam nadzieję, że od dnia dzisiejszego będziemy się widzieć codziennie, że czas mi na to pozwoli. Pamiętajcie, że jutro może czekać nas pewnego rodzaju zba- zbawienie, może coś odkryjemy nowego, może wyzwolimy się, czy też wyswobodzimy się z jakichś trudnych, przyciężkawych sytuacji. To byłoby wszystko. Do zobaczenia, kochani. Miłego poniedziałku. Pa, pa.